Witam wszystkich w kolejnym materiale. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat ashwagandhy. Niesamowite zioło, które niesie za sobą bardzo wiele korzyści zdrowotnych. Chciałbym powiedzieć, komu jest wskazana, w jakich ilościach fajnie jest ją sobie stosować, o jakich porach dnia oraz jakie pozytywne skutki niesie za sobą jej stosowanie. Po pierwsze, ashwagandha jest to naturalne zioło pochodzenia indyjskiego, wywodzi się z medycyny ajurwedyjskiej. Inna nazwa ashwagandhy to Withania somnifera, ewentualnie można ją też nazywać żeńszeniem indyjskim. Jest to roślina, która zawiera w sobie składniki, które są tak zwanymi adaptogenami. Czym one są? Są to takie substancje, które powodują, że nasze ciało w momencie większego stresu znacznie lepiej i szybciej adaptuje się do nowych warunków. Czyli przykładowo, gdy coś nas zdenerwuje, bądź jesteśmy bardzo zestresowani jakimś nadchodzącym wydarzeniem, znacznie łatwiej oraz znacznie szybciej się do tego adaptujemy, czyli znacznie łatwiej jest nam zaakceptować, załóżmy, jakąś denerwującą sytuację, ewentualnie mniej się stresujemy przed na przykład napisaniem egzaminu bądź rozmową o pracę. Adaptogeny również działają bardzo korzystnie, jeżeli chodzi o poziom kortyzolu we krwi. Jest to hormon, który jest nam potrzebny w odpowiednich porach dnia. Jego większe stężenie jest wskazane, tak jak o poranku, w celu wybudzenia organizmu, dodania trochę energii. Natomiast jeżeli kortyzol jest permanentnie na wysokim pułapie, wtedy odczuwamy dużo stresu, organizm jest de facto degradowany od środka. Ashwagandha bardzo korzystnie oraz bardzo skutecznie zmniejsza ten poziom kortyzolu, przez co czujemy się mniej zestresowani oraz mamy lepsze samopoczucie w ciągu dnia, przez co jesteśmy również bardziej efektywni. Z tego względu ashwagandha wskazana jest do stosowania przy wszelkiego rodzaju stanach depresyjnych, czy też zaburzeniach lękowych, czy też zaburzenia nastroju, lub warto ją stosować doraźnie w momencie, gdy wiemy, że będziemy mieli bardziej stresujący dzień, czy tam jakieś bardziej stresujące zadanie. Przez swoje działanie adaptogenne również bardzo korzystnie wpływa na odporność organizmu, przez co skraca czas choroby oraz zwiększa naszą odporność na różnego rodzaju patogeny. Poprzez działanie uspokajające oraz redukujące poziom stresu może również korzystnie wpływać na jakość naszego snu. Warto ją stosować wieczorem ze względu na to, że delikatnie nas tonizuje, relaksuje oraz poprawia jakość zasypiania. Z drugiej strony ashwagandha również może dodawać troszeczkę energii oraz poprawiać koncentrację, a nawet wytrzymałość. Jednak zalecam najpierw przetestować na sobie zarówno stosowanie wieczorem, ewentualnie z rana, ponieważ na każdego ta ashwagandha może działać inaczej. Niektórych bardziej uspokaja, tonizuje, relaksuje, wtedy wskazywałbym stosowanie przed snem.
Natomiast osoby, które czują się po niej pobudzone i mają więcej energii, wtedy zalecam stosowanie z rana, natomiast unikanie stosowania ashwagandy przed snem. Jeżeli chodzi o samą ashwagandę, to jej główną substancją czynną są witanolidy. Są to takie substancje, które znajdują się w ekstrakcie z ashwagandy w bardzo niewielkim stężeniu, lecz ich nieduża dawka bardzo korzystnie wpływa na nasze samopoczucie oraz wywołuje korzystne działanie. Jeżeli chodzi o dawkowanie ashwagandy, to jej optymalna, minimalna dawka do stosowania w ciągu dnia to jest około 500 mg. Jednak rekomenduję rozpoczęcie suplementacji od mniejszej dawki w celu dobrania odpowiedniej jej ilości. Natomiast jeżeli chodzi o dawkę maksymalną, są badania, które sugerują, że najlepiej sprawdza się ona w momencie, gdy przyjmujemy około 1500 mg w ciągu dnia. Jeżeli chodzi o formę ashwagandy, to w suplementach możecie znaleźć takie formy jak krople, kapsułki, ewentualnie sproszkowany korzeń. Jeżeli chodzi o kapsułki, to w kapsułkach znajdują się albo ekstrakty, albo sproszkowany korzeń, jeżeli chodzi o ashwagandę. Rekomenduję oczywiście ekstrakt, ponieważ mamy tam konkretnie wyszczególnione, ile mamy witanolidów, czyli tego, co de facto działa w ashwagandzie. Natomiast jeżeli decydujecie się na sproszkowany korzeń, on będzie oczywiście tańszy, jednak tej standaryzacji tam nie ma, więc jeżeli kupujecie za każdym razem inny produkt, to musicie za każdym razem sprawdzić, jaka będzie dla Was optymalna dawka. Jeżeli chodzi o przyjmowanie ashwagandy z innymi suplementami, jak najbardziej można zrobić takie połączenie, tylko że sugerowałbym oczywiście stosować ją o konkretnych porach, czyli na przykład jeżeli działa na Was uspokajająco, wtedy fajnie jest ją połączyć z magnezem przed snem, dodatkowo wzmocni to uczucie relaksu, ewentualnie poprawi jakość snu. Natomiast jeżeli działa na Was pobudzająco, to możecie ją połączyć z kofeiną na przykład z rana, ewentualnie z teaniną, też bardzo fajnie teanina wyciąga jej działanie. Jeżeli chodzi o efekty działania, to po swoim doświadczeniu wiem, że jak próbowałem takich lepszych ekstraktów ashwagandy, to czułem już działanie po około 5-7 dniach. Natomiast utrzymuje się ono tak do około miesiąca, potem warto jest zrobić przerwę ze względu na to, że organizm przyzwyczaja się do wszystkich substancji, które mają działanie adaptogenne, więc po takim czasie fajnie by było zrobić przerwę na około 2-3 tygodnie. Bardzo ważną, istotną kwestią jest stosowanie ashwagandy okołotreningowo. Wystrzegałbym się takiego dawkowania i przyjmowania ashwagandy ze względu na to, że ashwaganda mocno zbija kortyzol, natomiast kortyzol jest hormonem, który jest potrzebny do tego, żeby wywołać w jakiś sposób stan zapalny w organizmie. Natomiast stan zapalny ma bardzo istotne przełożenie na jakość naszego progresu treningowego, ponieważ trening Pomimo że jest fajny i przyjemny, to jego głównym zadaniem jest wywołanie stanu zapalnego, wywołanie jakiegoś stresu w organizmie, po którym organizm wraca do normy, dochodzi do odpowiednich procesów, czy to anabolicznych, czy też katabolicznych, jak kto woli, jeżeli chodzi o spalanie tkanki tłuszczowej, po których notujemy progres sportowy. Więc ashwagandę zalecałbym stosować z dala przynajmniej 2 godziny od treningu. Jeżeli chodzi o osoby, które nie powinny stosować ashwagandy, to na pewno kobiety w ciąży, kobiety karmiące piersią, dzieci oraz ashwagandy nie zaleca się, jeżeli ktoś stosuje bądź ma przepisane od lekarza leki przeciwdepresyjne, przeciwlękowe, uspokajające, ze względu na to, że ashwaganda niestety wchodzi z tymi lekami w interakcję, przez co może dojść do niepożądanych skutków ubocznych bądź nasilenia działania leków, tych, które mamy przepisane od lekarza. Także jak widzicie, ashwagandha ma bardzo, bardzo dużo fajnych zalet. Jej stosowanie jest bezpieczne, można stosować ją z innymi suplementami. Oczywiście rekomenduję zapoznanie się z tym suplementem pod kątem tego, o której porze dnia warto ją stosować w Waszym przypadku. Jeżeli podobał Wam się materiał, zostawcie lajka, subskrybujcie nasz kanał, będziemy więcej nagrywali takich ciekawych materiałów.